Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy mędrcy się oddalili, oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Pozostań tam, aż ci powiem, bo Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. On wstał, wziął w nocy dziecię i jego matkę i udali się do Egiptu. Tam pozostali aż do śmierci Heroda. Tak miało się spełnić słowo, które Pan powiedział przez proroka: Z Egiptu wezwałem syna mego. A gdy Herod umarł, oto Józefowi w Egipcie ukazał się anioł pański we śnie i rzekł: Wstań, weź dziecię i jego matkę i idź do ziemi Izraela, bo już umarli ci, którzy czyhali na życie dziecięcia. On więc wstał, wziął dziecię i jego matkę i wrócił do ziemi Izraela. Lecz gdy posłyszał, że w Judei panuje Archelaos <clears throat> w miejsce ojca swego Heroda, bał się tam iść. Otrzymawszy zaś we śnie nakaz, udał się w okolice Galilei. Przybył do miasta zwanego Nazaret i tam osiadł. Tak miało się spełnić słowo proroków. Nazwany będzie Nazarejczykiem. Oto słowo Pańskie. <clears throat> Bracia i siostry w Chrystusie Panu, dzisiaj rozważamy tajemnicę świętej rodziny. Syn Boży rozpoczyna swoją ziemską wędrówkę na łonie rodziny. Takie jest zamierzenie i wolą Jego Ojca. Rodzina zawsze bowiem będzie dla człowieka niezastąpionym środowiskiem. Sam Jezus ma pewnego rodzaju drogę, w której w historię wpisuje się w życie każdego człowieka. I właśnie ten sam Jezus ma prawnego ziemskiego Ojca, który go nosi na rękach. I matkę, która przy nim trwa nieustannie.
Kochani, Bóg posłużył się właśnie osobą świętego Józefa, człowieka sprawiedliwego, człowieka wiernego jako małżonka i odpowiedzialnego ojca, aby ochronić rodzinę z Nazaretu. Oto anioł pański ukazał się Józefowi we śnie i rzekł: wstań, weź dziecię i jego matkę i uchodź do Egiptu. Bóg Ojciec nieustannie prowadzi świętą rodzinę. I dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek Kościół jest właśnie postawiony do głoszenia dobrej nowiny o rodzinie i Ewangelii życia. Właśnie dziś, gdy głęboko próbuje się wtłoczyć w kulturę chaosu, gdzie rodzinę próbuje się jakby jej kształt i rozumienie przez współczesny świat zniekształcić. I dlatego też myślę, że bardzo piękne są też słowa, które dzisiaj są w sposób, myślę, że aktualny, mocno zaakcentowane i są wyraziste, które mówił święty Jan Paweł II w swojej adhortacji. Kościół w Europie we wszystkich formach swej działalności i życia musi wiernie głosić prawdę o małżeństwie i rodzinie. Jest to konieczność odczuwania jako palącą. Wie on bowiem, że zadanie to wynika z misji ewangelizacyjnej powierzonej mu przez jego oblubieńca i Pana, a dziś jawi się jako niezwykle pilne. Wartość nierozerwalności małżeństwa jest coraz bardziej lekceważona. Żąda się prawnego uznania związków faktycznych oraz zrównania ich z prawomocnym małżeństwem. Kochani, dzisiaj też można powiedzieć, że mamy w swoim środowisku także tą działalność zakłócającą taki spokój, czy współczesnego Heroda, który próbuje w jakiś sposób zakłócić pełny kształt rozumienia rodziny i małżeństwa.
I dlatego też my jako ludzie wierzący, ludzie, którzy trwają w rodzinach, powinni mocno także dzisiaj opowiadać się za godnością rodziny, za rozumieniem piękna tego duchowego, czym jest właśnie macierzyństwo, ojcostwo, czym jest właśnie rodzina. I dlatego też przeżywając dzisiaj tą radość z obchodzenia właśnie świętej rodziny, chcemy i dzisiaj dobremu Bogu polecić nasze rodziny, nasze małżeństwa, nasze dzieci, wnuki, prawnuki, aby właśnie ta przestrzeń właśnie rodziny była przez nas wszystkich po pierwsze umiłowana, ale przede wszystkim bardzo mocno chroniona. Wołajmy dzisiaj do Boga Ojca, aby właśnie nie zabrakło nam takiej z jednej strony wrażliwości Maryi, ale także takiej odpowiedzialności i przede wszystkim pełnienia woli Bożej świętego Józefa, abyśmy byli ludźmi, którzy stanowczo stoją w obronie tego, co piękne, a i w jakiś sposób nieocenione, abyśmy byli ludźmi właśnie, którzy chronią swój dom, dom rodzinny, małżeństwo, ale przede wszystkim ludzi, którzy bronią Kościoła, którym fundamentem jest właśnie droga prowadząca do zbawienia. A tą drogą jest właśnie świętość naszych rodzin i przede wszystkim świętość małżeństw. I o to dzisiaj, kochani, wołajmy w uroczystość świętej rodzicielki, święto rodziny, abyśmy byli właśnie tą rodziną świętą z Nazaretu, aby ta Boża aktywność w naszym życiu prowadziła właśnie do uświęcenia każdego z nas. Amen.